Cześć, jestem Natalka.
Cześć, jestem Zosia.
W naszej szkole odbyła się 20. jubileuszowa edycja Zwierciadeł.
Zapraszamy do obejrzenia podsumowania z tego wydarzenia.
Dzień dobry, jesteśmy dzisiaj z...
Anną Maliszewską-Pokrzywą.
Marcinem Mazurem.
Więc tak, pierwsze pytanie. Czy trudno było zachować w sekrecie przygotowywanie spektaklu?
Trochę trudno.
Trochę trudno, ale pod koniec już plotki się rozeszły po szkole. Staraliśmy się.
Dobrze, to kolejne pytanie do Sora Mazura. Jak Sor wpadł na pomysł, żeby tym razem role się odwróciły i to nauczyciele weszli w rolę i byli na przedstawieniu?
Historia jest taka, że jechaliśmy któregoś razu z Sorem Wieruckim i z Sorką Lewicką jako opiekunowie do Warszawy, do teatru. I wracając z tego teatru doszliśmy do wniosku, że będą 20 zwierciadła, czyli jubileusz, że jest Sorka Jóźwik, która przez wiele lat była głównym organizatorem tych przedsięwzięć. No i tak od słowa do słowa doszliśmy do wniosku, że byłoby sympatycznie coś zrobić. No i na szczęście pani profesor Jóźwik się zgodziła, żeby nam pomóc, bo bez niej jako reżysera pewnie nie dalibyśmy sobie rady. No a później no to już potoczyło się, tak? Była grupa nauczycieli, którzy na szczęście zgodzili się, żeby w tym przedsięwzięciu wziąć udział. Były wzloty i upadki, bo mieliśmy po drodze różne problemy, takie bardziej natury technicznej, ale determinacja i współpraca doprowadziła nas do końca i bardzo się z tego cieszymy, że to się udało.
Jakie emocje towarzyszyły podczas wcielania się w rolę?
Najpierw obawa, czy w ogóle damy radę udźwignąć taki spektakl, nauczyć się tekstu i wypaść dobrze na scenie, ale chyba było fajnie.
No myślę, że stresowaliśmy się do dzisiaj, do pierwszego słowa wygłoszonego na scenie, a później już udało się wszystko dobrze zrobić.
Dobry duch teatru zadziałał, tak.
Ja raczej byłem spokojny, bo już w niedzielę dobrze nam poszło, także myślałem, że dzisiaj pójdzie nam podobnie, także... Ale no denerwowaliśmy się na pewno.
Dobrze, to dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Cześć, dzisiaj jesteśmy z...
Mateuszem Kościem.
I Anią Gerkowicz z grupy teatralnej Reszta Ludzi.
Dobra, pierwsze pytanie. Czy trudno było grać w niemym spektaklu, gdzie główną rolę odgrywał ruch sceniczny?
No, według mnie tak, zdecydowanie, ponieważ no, słowa są najbardziej pospolitą i najbardziej jakby łatwy sposób przekazu, więc trzeba było tak się skupić, trzeba było być bardzo uważnym na to, jakie ruchy się wykonuje. I no, myślę, że przede wszystkim tak. No, nie powiem, że było łatwo, bo nie było. Trzeba było faktycznie popracować nad tym.
Tak, zgadzam się z Mateuszem.
Dobra. Kolejne pytanie. Co najbardziej podobało ci się w roli?
W mojej roli najbardziej podobało mi się to, że moje gesty, moje jakby to, co ja robiłem na scenie, odwzorowywało to, co inni aktorzy robili i jakby byłem, no nie powiem, że byłem taki Byłem spójnikiem, tak.
Byłeś spójnikiem, tak.
To jest dobre słowo. Bo chciałem użyć słowa reżyser, ale może to nie jest najlepsze.
Nie, reżyserem jestem ja.
No właśnie.
<laughs>
Tak.
A tobie co się podobało?
Wiesz co, ja nie grałam w tym, ale same emocje towarzyszące mi podczas oglądania tego i wiedza, ile ciężkiej pracy włożyliśmy, żeby móc to tutaj wystawić, naprawdę przecudowne uczucie.
Kolejne pytanie. Jakie emocje i przekaz chcieliście przekazać widzom poprzez ruchy i gesty?
Przede wszystkim szczere. Myślę, że tu było mnóstwo emocji pokazanych, trochę radości, trochę smutku, ale przede wszystkim szczerości i tego, co nam w duszy gra.
Współczucia.
Współczucia też do drugiego człowieka.
Dobrze, dziękujemy bardzo.
Dzień dobry, dzisiaj jesteśmy z?
Teatrem kropka po prostu.
No to proszę pytanie, co was skłoniło do poruszenia tak kontrowersyjnego na ten moment, na dzień dzisiejszy tematu?
Przede wszystkim, tak jak nawet w spektaklu pojawił się cytat z tak naprawdę bardzo popularnej serii Matura to bzdura na YouTubie, które są puszczane, gdzie tam jest dosłownie cytat wzięty, że ludzie nie wiedzą w ogóle, kiedy było powstanie warszawskie, z kim żeśmy walczyli, tam jest odpowiedź ZSRR, no nie, z Niemcami, sprostuję oczywiście. No i jest to dla nas po prostu bardzo przykre i przejmujące, że są osoby, które dalej tak myślą, tak naprawdę w XXI wieku. I myślę, że to jest taka główna myśl, która nas do tego skłoniła.
Albo nie myślą.
No.
Są osoby, które nie myślą.
<laughs> Tak, że chcieliśmy to wyolbrzymić, żeby nadać temu sens, że to jest jednak wartość bardzo patriotyczna, żeby wiedzieć, o czym to jest.
Tak, pojawiło się też dużo u was takiego przekazu i co waszym zdaniem powinien zrozumieć odbiorca tego spektaklu?
To znaczy, co powinien zrozumieć? Powinien zrozumieć, że jest Polakiem i nie może się tego wstydzić. I będąc Polakiem powinien znać swoją historię i powinien umieć się sprzeciwić tym, co chce mu się zrobić w dzisiejszych czasach, a mianowicie wychować człowieka, który cokolwiek wie tylko o czasach współczesnych, a historia jest mu wycinana, odbierana, bo według niektórych urzędników to jest za trudne, to jest nie dzisiejsze, po co o tym mówić? To jest wstyd i hańba po prostu dla Polski, dla polskiej edukacji i ja im to chciałam też przekazać moim uczniom. Oni też się na to nie zgadzają, bo nie uważają wcale siebie za takich, którzy czegoś nie zrozumieją.
Chcą się uczyć, chcą wiedzieć, a zakładanie, że młodzież nie zrozumie, w związku z tym wycinajmy im podstawę programową, czy to z polskiego, czy z historii, no to jest tak, jakbyśmy powiedzieli dziecku, nie ucz się wiązać sznurówek, kupię ci buty na rzepy. Czyli zostań taki, jakim jesteś, a jak powiedział święty Jan Paweł II, choćby od was inni nie wymagali, to wy od siebie wymagajcie.
Dobrze, dziękuję bardzo. Dzisiaj jesteśmy z...
Julią Skupińską.
I Zuzanną Nowak.
Dziewczyny, powiedzcie mi, co miało na celu złączenie motywu snu i traumy pokoleniowej, którą pozostawili nasi przodkowie?
Miało na celu pokazanie lęku, który jest gdzieś ciągle z nami po traumach, przeżyciach, których doświadczyli nasi przodkowie, czyli tak jak było pokazane, nasi dziadkowie, nasi pradziadkowie. Jest też motyw wojenny ukazany, właśnie wojna bardzo wpłynął na naszych przodków i te lęki, które zostały wprowadzone w ich życie, w jakiś sposób odbijają się na nas, na przykład w formie właśnie snów, których możemy nie być do końca świadomi ich znaczenia, a ten lęk właśnie może w nich się ukazywać.
Dobrze, powiedzcie mi jeszcze, skąd wziął się pomysł na taką plastykę tej sztuki, na te różne ruchy i ukazanie tego właśnie w taki sposób?
Ogólnie nasza grupa bardzo lubi działać, łączyć słowo z ruchem i uważamy, że to jest bardzo taki dobry sposób na pokazanie naszych emocji, na pokazanie jakiejś sytuacji, które się nam właśnie zdarzają w życiu podczas tych na przykład snów, podczas gdy dochodzimy do analizy tych snów. I to jest taki właśnie sposób na złączenie słowa z naszym ciałem, bo tak naprawdę wszystko tutaj się łączy w teatrze.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Cześć, jesteśmy z... Proszę przedstawić się.
Co ty? No, jesteśmy z Paderewskiego. <laughs> Ja nazywam się Gabriel Wójtowicz. Spóźnione zwierciadła graliśmy. No. Znaczy nie spóźnione zwierciadła, przepraszam. Spóźnione odwiedziny, o!
Dobra, to mam do ciebie pytanie. Czy spektakl i próby do niego i całe przygotowywanie wpłynęło trochę na twoje takie postrzeganie tematów, które tam poruszyliście? Trochę zmieniło może twoje zdanie na ten temat?
Cóż, no to jest bardzo ciekawe pytanie przede wszystkim. Mieliśmy wiele prób, jeśli chodzi o całe zagranie spektaklu. My staraliśmy się, żeby każdy wiedział, co mówi, kiedy mówi, kiedy wchodzi. Jak gra, też staraliśmy się pracować tymi emocjami. Tak. No, ciężki to był temat przede wszystkim. Wywarło to mnóstwo emocji, tak, na twarzach widzów w trakcie spektaklu. No natomiast nie warto się dystansować, tak? Trzeba to po prostu zaakceptować i walczyć z tym. O, dziękuję.
Dziękuję bardzo. W tym roku główną nagrodę Zwierciadeł wygrała grupa Punkt Zero ze spektaklem Eksperyment.
Zobaczmy, jak im poszło i posłuchajmy wywiadu z aktorami.
Okay.
Cześć, jesteśmy dzisiaj z...
Jankiem.
I Frankiem.
Mamy do Was pytania. Wasz spektakl porusza kwestię problemów nastolatków. Jaki jest główny przekaz?
Główny przekaz spektaklu jest taki, że każdy z nas też jest człowiekiem, mimo że jesteśmy młodsi, to mamy swoje uczucia, problemy i tak dalej i trzeba to respektować.
Jak wyglądały przygotowania do spektaklu jako klasa, a nie istniejąca wcześniej grupa teatralna?
No, przygotowania to zazwyczaj były podczas lekcji z naszą wychowawczynią, Sorką Maliszewską, która właśnie z nami to przygotowywała i wszystkim kierowała. A zgraliśmy się bardzo dobrze według mnie. Cała nasza jakby grupa, można teraz nazwać ją grupą teatralną, też się z tym zgadza, że się bardzo dobrze zgraliśmy, więc przygotowania bardzo dobrze przebiegły, tak jak widać po wyniku spektaklu.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Cześć, jesteśmy dzisiaj z
Natalia Targońska, reżyser.
Maja Bednarczyk, kostiumograf.
Iga Grudka, scenarzystka.
Super. Możecie nam najpierw powiedzieć, jakie są wasze odczucia po debiucie na Zwierciadłach?
Myślę, że na pewno bardzo duża ulga, bo jednak ten okres przygotowań to bardzo dużo stresu, bardzo duże napięcie, wszystko trzeba dopilnować, wszystko trzeba pójść załatwić, pilnować, żeby grupa sobie poradziła, żeby się nikt nie zestresował też z nich, to na mojej głowie bardzo. Ale tak, teraz to na pewno ulga. Bardzo się cieszę, bo wszystko ładnie wyszło. Nie było żadnej wtopy, nikt nie zleciał ze sceny. <laughs> Wszystko poszło naprawdę bardzo dobrze.
Ja osobiście jestem bardzo dumna z wszystkich, z aktorów i że w końcu się udało i mamy to z głowy. <laughs>
Tak, to na pewno.
Tak, myślę, że przede wszystkim czuję właśnie satysfakcję, że udało nam się to wszystko zrobić i dopiąć i ta praca od kilku miesięcy po prostu się opłaciła i mogliśmy to gdzieś pokazać.
Super. A jesteście zadowolone z efektu końcowego, jak całe przedstawienie wyszło?
Jak najbardziej. Ja jestem bardzo zadowolona. Wszystkie zabiegi, które wymyśliłam, takie małe smaczki, jak podział sceny na pół, na bardziej pozytywne i negatywne postacie, żeby to też było oddane w strojach, to wszystko tak ładnie się dopięło i też jury to zauważyło, więc bardzo, bardzo, bardzo jestem zadowolona i bardzo, bardzo dumna ze wszystkich.
Tak, ja również, ja tak samo. Myślę, że wyszło lepiej niż się spodziewałam.
Ja też jestem bardzo zadowolona, szczególnie, że po prostu wszystko poszło tak, jak powinno pójść i widać było, że każdy był zadowolony i chciał grać i było dużo energii i wyszło świetnie po prostu.
Super, dziękujemy.
Dzisiaj jesteśmy z
Imponderabilia.
Poruszyliście bardzo ważny temat, jakim są problemy kobiet w przeszłości, jak i w teraźniejszości. Czy te zasady są uniwersalne bez względu na to, w jakim okresie żyjemy?
Myślę, że nasz spektakl to bardzo dobrze przekazuje, że tak, od samego w zasadzie średniowiecza, tak jak tutaj widać, jestem szlachcicem, do teraźniejszości przez uniwersytet jakiś XIX-XVIII-wieczny. Widzimy zmagania tych kobiet i ich problemy Tak.
Powiedzcie mi, jak rozwija się teatr w Zamoju?
O kurczę, bele teatr prnie się w górę, jest elastyczny, ale gibki jak kocica. No i wiesz.
Kontynuuj.
Kontynuując. <laughs> No to wiesz, no rozwijamy się, mieliśmy parę prób, było fajnie, ja się tam śmiałem i tam było spoko. Herbatę mieliśmy faworki na tych próbach, więc to w ogóle najadłem się, było smacznie. No i kurczę, mi się podobała moja rola, co tu dużo mówić.
Albert był?
Albert to nie Albert, tylko
Kobieta.
No właśnie.
Oszust kolabo.
Dziękujemy.
Herbapol to najlepsza firma.
Herbat.
Dziękujemy za obecność i gratulujemy wszystkim uczestnikom. Zapraszamy za rok na 21. edycję Zwierciadeł.